Oto ciastko. Myślę, że wszyscy dobrze wiemy, jak się je kraftuje. Dajemy pszenicę, znaczy kakao i bum, mamy ciastko. Teraz wyobraźcie sobie, że ja będę starał się zdobyć milion tych ciastek w ciągu ledwo 100 dni. Myślę, że nie spodziewacie się, ile na końcu udało mi się ich zdobyć. Bo wow, sam się nie spodziewałem mojego wyniku. To mi wygląda na bardzo dobry spawn. Uuu, nawet dżunglę widzę. Początek musimy pozbierać trochę jedzenia, także trochę drewna. Widzę, że to jest jakieś specjalne świątynne drzewo, więc tak czy siak je wezmę. Zróbmy sobie narzędzia. No, bardzo mi się przydałeś, drewniane krofie. Arrivederci. Okej, mamy już wszystko, czego potrzebujemy. Wystarczyło teraz tylko zdobyć trochę cocoa beansów i zacząć robić farmy. Cocoa beans spotted. O, to też może być użyteczne. To będzie bardzo przydatne. Następnie wziąłem się za eksplorację dżunglowej świątyni. No bo co, nigdy nie wiadomo, może itemy w środku bardzo mi się przydadzą. Ach, tak, świątynia. Okej, teraz edytuję wideo, ale jak ktoś mi powie, w jaki sposób to jest niby piramidą. Gdzie? Proszę mi pokazać, gdzie to ma kształt piramidy. A więc z tej piramidy jeden item, który będziemy potrzebowali, to diamenty oraz żelazo. Gdyż tylko one pomogą nam z naszym zadaniem. Może być. Myślę, że ta świątynia będzie dobrym miejscem na zrobienie naszego pierwszego ciastka. O, mniom, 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 mniom. Ach tak, przepiękny księżyc. Tak minął właśnie mój pierwszy dzień. Pozwolisz, że ja... Ach tak, dzień drugi. Właśnie pominąłem jakieś dobre 10 minut progresu, które mogłem zużyć grając. Teraz pora na to, by zdobyć jakieś lepsze surowce. Co to ma być? Bardzo dobrze, że pytasz. Deep Dark to jest jeden z najrzadszych biomów w Minecraft. W nich znajduje się Warden. A patrząc na to, że nie miałem żadnej zbroi, to będę musiał coś wymyślić, żeby nie umrzeć. Słuchajcie, ja mam stratsy, które na pewno zadziałają. A, fuck, dobra, elo, dobra, nara, siema, siema, ja się żegnam, żegnam się, papa, pa, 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 nara, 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 nara. Dziękuję bardzo. Tak można bardzo łatwo pokonać Wardena. Końcowo udało mi się zdobyć trochę żelaza oraz trochę redstone'a. Wszystko to będzie potrzebne do robienia moich automatycznych farm. Zbudować moje farmy musiałem znaleźć dużą płaską przestrzeń z dużą ilością dirta. Końcowo wybrałem to miejsce, głównie dlatego, że no, sami widzicie, oraz dlatego, że jest tam wioska. A, wygląda na to, że będę musiał wyczyścić całe to miejsce z trawy. Wow, ale to ma efekty.
I'm fast as fuck, boy.
Is your birthday October, November, or December?
Chcecie mi powiedzieć, że fortunka na tym daje więcej? Trolujecie. Okazuje się, że fortunka daje o wiele, wiele więcej nasion. Kto by się spodziewał? Po cholerę ja to wszystko robiłem ręką. Dobrze, więc pora zacząć moją pierwszą farmę. I moja pierwsza farma jest już gotowa. I oto nasza druga farma. No może nie wygląda ona jak na razie za dobrze, No ale co jak co, dopiero początek. Jak dobrze wiecie, w farmach bardzo przydatny jest bone meal. Dlatego będziemy musieli zrobić generator mobów. A więc będę potrzebował bardzo dużo drewna. Całe szczęście, tam jest las. No cóż, mam nadzieję, że tego lasu już nie będę potrzebował. No i możecie mnie zapytać teraz: Szymon, wow, nieźle, nie popełniłeś prawie żadnych błędów budując to. Ale dlaczego nie widać ziemi? I tak dalej. No niestety musiałem ponownie nagrać tego replay moda, gdyż replay mod w sprawie całego nagrania niestety się zepsuł. Więc kilka następnych replay modów będą po prostu robione od zera. Wygląda na to, że mój grinder został skończony. Miałem nadzieję, że wszystko zrobiłem poprawnie i że moby będą się spawnić. Bo jak nie, to będą jaja. Pora zebrać trochę cocoa beansów. Wow, ale ja tego mam mało. Pora zużyć wszystkie kości na bone meale. Jeżeli chcę się wyrobić w jakimkolwiek normalnym czasie, to muszę definitywnie powiększyć obie te farmy. Dzień dobry państwu, czy mają może panowie choć trochę siana dla bociana? Czy mają panowie siana dla... To oni nie mają. Nie, jest, lecimy! 18 hejbelów, nie najgorzej, nie najlepiej. Jeszcze nie wiem jak, ale w jakiś sposób przetransportuję pana do mojej głównej bazy. Ale jestem sprytny, mogę po prostu użyć łodzi tak jak Pan Bóg przykazał. Jak widzicie, zrobiłem tutaj taki mały port dla moich villagerów, których mi się udało tutaj złapać. Teraz będziecie moimi nielegalnymi pracownikami. Następnie tych villagerów włożyłem do maszyny do rozmnażania. Nie wiem jak przetłumaczyć villager breeder inaczej na polski. No i moja farma villagerów jest skończona. Teraz dałem im troszeczkę karoców i mam nadzieję, że będą się pojawiały małe villagersy, które będą... Czemu? O mój ok, o, u. That's disgusting. O, get, o, u, o. Okej, myślę, że pora zrobić cocoa beansy i zobaczyć, ile ciastek mogę zrobić. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem staków. Okej, policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Mamy 792 ciastka. Plus moje jedno oryginalne. Nie najgorzej, nie najgorzej. Aczkolwiek na aktualny czas, który spędziliśmy, nie jest to aż tak dobry wynik. O ile myślę, że żółtej trawy będziemy mieli odpowiednią ilość, myślę, że trzeba zmodernizować tworzenie kokainy. Jeżeli kliknę ten przycisk, w teorii wszystkie cocoa beansy powinny pójść do przodu, a następnie wrócić, dzięki czemu wszystkie spadną i będzie można łatwiej je zbierać. Ha, okej, prawie się udało. Dlatego następnie ulepszyłem tą farmę i zrobiłem ich trochę więcej, dzięki czemu będziemy mogli zbierać o wiele, wiele więcej cocoa beansów. A będę z wami szczery, ja tutaj nie zamierzam, ale będę czekać, aż te się ponownie zrobią. Ja myślę, że mam inny plan. Jak widzimy, mamy już tutaj dwójkę małych dzieci. Pora je wykorzystać. W sensie, że trade'y z nimi robić, o czym wy myśleliście. Ponieważ farma cocoa beansów jest już dosyć dobra, myślę, że pora na to, żeby choć trochę zautomatyzować tą farmę. Niestety do nich będziemy potrzebowali bardzo dużo torów, a także minecarta, co oznacza bardzo dużą ilość żelaza. Możecie mnie zapytać: Szymon, czy ty idziesz wykopać całe to żelazo? Nie. Nie, nie zamierzam wykopać całego żelaza. Zrobię po prostu farmę żelaza. Niestety replay mod dalej był zepsuty, aczkolwiek mam nagranie, jak buduję tą farmę. Wystarczyło tylko wstawić tam 5 villagerów, zabudować ich dookoła, a od samej góry zrobić miejsce, w których iron golemy będą się spawnić, a następnie będą umierać od lawy. Hopper zbiera to, co z nich wydropło do skrzynki. To szczerze mówiąc tyle. A przynajmniej myślałem, że to tyle. Okej, miejmy nadzieję, że teraz wszystko zadziała.
Czemu on się zrespił tutaj? On tam powinien być, nie tutaj, tylko tam. Ja nie rozumiem. Czemu on się tutaj zrespił? Chodź, nie, chodź tutaj. Będę coś musiał wymyślić. Okej, nie pytajcie mnie, dlaczego to jest tak postawione i o co chodzi. Ja sam tego absolutnie nie rozumiem, ale działa, okej? Następnie chciałem zbudować automatyczną farmę. Aczkolwiek najpierw będziemy musieli wejść do Netheru. Lubię Minecrafta. To bardzo fajna gra. Tego potrzebujemy oraz także glowstone'a. Swoją drogą, zobaczcie, tu jest portal. A dosłownie jakieś, nie wiem, kilka metrów dalej jest aloe basty. O fuck. O nie, oni mnie przecież nie lubią. Wystarczyło na samym dole dać kolejeczkę, która będzie nam zbierała wszystkie dropy, a na górze dajemy villagerów. Oczywiście zapełniamy ich inwentory, więc jeżeli będą próbowały zbierać żółtą trawę, będzie ona po prostu spadała na ziemię, a my będziemy mogli ją po prostu ukraść. Możecie mnie zapytać, czy to nie jest przypadkiem złodziejstwo? A ja na to tak. Okej, teraz nie zostało nam za dużo, jedynie dam tutaj troszeczkę trapdoorów, zaprowadzimy tutaj villagerem i wszystko będzie skończone. A i zapomniałem powiedzieć, zrobiłem bardzo, bardzo dużą ręczną farmę białej trawy. Myślę, że powinniśmy sprawdzić, jak tym panom idzie. Nie za dobrze. Nie za dobrze. Myślę, że chwilę tutaj będę musiał poczekać, zanim oni będą jakiekolwiek tutaj rzeczy uprawiali. No i cyk, wystarczy, że teraz pozbieram, kiedyś się zrobi. O mój Boże, czemu tu jest też tyle mobów. Nie podoba mi się to, nawet nie mam przy sobie żadnej zbroi ani niczego. Pewnie myślicie sobie: Szymon, masz tak dużo farm. Jestem pewien, że teraz na spokojnie po prostu będziesz zbierał, farmił. Co jeszcze innego mógłbyś zrobić, dzięki czemu mógłbyś zdobyć o wiele, wiele, wiele więcej ciastek? To jest bardzo, ale bardzo dobre pytanie. No jak to co? Kolejną farmę. Wystarczyło teraz tylko wybudować farmę villagerów, co było szczerze mówiąc dosyć proste. Następnie wystarczyło tylko, że przetransportuję ich wagonikami. No przecież jak wszyscy wiemy, Minecraft nie ma żadnych glitchy ani problemów, więc jeżeli villager wejdzie do wagonika, to można go przetransportować dokładnie w to miejsce, w które chcesz, żeby on poszedł. Co? Zaczynam myśleć, że jedzenie nie będzie żadnym już problemem przez ten playthrough. Możecie mi powiedzieć, Szymon, po prostu jedz ciastka. Mamy ich za mało. Powinienem ich definitywnie więcej skraftować. Co ja tutaj robię? No to kraftujemy. Sprawdźmy, jakie będą moje automatyczne farmy. Okej. Okej, 27 za nic nie robienie. Nie najgorzej, nie najgorzej. Teraz wystarczy tylko wybudować się 200 bloków do góry. I jesteśmy. Okej, teraz wystarczy, że poczekamy, aż lawa pojedzie na sam dół. Zapomniałem powiedzieć, co teraz robimy. To jest tak zwany raid farm. Wiecie, kiedy pillagerzy atakują villagerów? No, z tych pillagerów można dostać dosyć dużo emeraldów. A właśnie dzięki tej farmie wszyscy pillagerowie będą się respili w tylko jednym miejscu, a ja będę mógł ogarniać bardzo, to bardzo dużą ilość emeraldów poprzez zabijanie ich. Muszę wam powiedzieć, że jak dla mnie to jest dosłownie jakaś czarna magia. Oni chcą, żebym stawiał...
Co tu się dzieje? Ja nie rozumiem. To jest czarna magia. Bardzo byłbym szczęśliwy, że ktokolwiek wytłumaczyłby mi, o co teraz tam chodzi, bo ja nie wiem, co się dzieje. Będę z wami szczery, absolutnie ja nie wiem, co się tam dzieje. Jakieś redstone'y się tam ruszają. Ja mam tutaj postawić... Czemu akurat mam 11 torczów na dole? Czy to jest, nie wiem, jakieś psucie gry, czy co? Ja nie ogarniam tego. Absolutnie. Ale jeżeli ma mi to pomóc w zdobywaniu ciastek, to czemu nie? Czemu nie? Ale dalej nie rozumiem, o co tutaj chodzi. Myślę, że pora na to, by skraftować o wiele więcej ciasteczek. A także zdobyć diamentowy gear, żeby znaleźć outpost. Nie najgorzej. A co my tutaj mamy? Bardzo ładny outpost. I dziękuję bardzo. A teraz spierniczamy do domu, ponieważ ja już zrobiłem wszystko, co ja tutaj chciałem zrobić. Okej, chyba popełniłem pewien błąd. Zaczynam myśleć, że raid mógł się przez przypadek zacząć w mojej bazie. Następnie spędziłem jakieś 25 minut przechodząc ten raid. Dlatego, że dużo z nich zrespiło się pod ziemią, w cave'ie. Musiałem biegać ich szukać, jak ostatni debil. Będę z wami szczery, kiedyś po prostu szczeli robiąc te wszystkie rzeczy. Absolutnie nie rozumiem, jak ten delfin się tutaj dostał. Pewnie jesteście ciekawi, ile udało mi się zdobyć emeraldów. Dużo. O, spędzę bardzo dużo czasu tradując się po prostu z nimi. No pokażę wam, ile mi się udało wytradować. To nieważne, było to i to, całe dwa chesty. W międzyczasie, jeżeli jak oni tutaj sobie czekali, no bo wiecie. O, musi się refresho... To się powinno refreshować, ja okej, ja nie rozumiem. W międzyczasie pofarmiłem i z tego co widzicie, udało mi się wziąć jeszcze więcej ciastek. Muszę powiedzieć, ile mam ich łącznie. Jak na razie mam tylko 18 tysięcy. Aczkolwiek teraz, kiedy już wszystkie farmy są zrobione, mogę iść grindować i farmić. Dzięki czemu ilość cookiesów pójdzie po prostu prosto w górę. Ale zanim szczerze, znudziło mi się robienie tego jedzenia. Myślę, że powinniśmy iść na smoka. Tak naprawdę, jeżeli uda mi się pokonać smoka, pokażę wam jeszcze jedną dobrą taktykę, jak ogarnąć jeszcze więcej ciastek. Aha, okej, nie no fajnie. Hopie, ty nie wiesz o tym, że jestem mistrzem robienia ten MLG? Twoja stara to twój stary. Słuchajcie, ja sam nie wiem, czemu ja to powiedziałem, okej? Strzelaj mnie zaraz z tymi bucketami. Ile ja mam ich niby jeszcze zrobić, by ta gra uznała, że jednak może nie jestem aż tak zły w tego Minecrafta. No Jezu. I ja dziękuję bardzo, ja jestem po elytrę. I teraz się tylko wrócić. Pora polecieć znaleźć już trochę wiosek. Jeżeli je okradniemy, myślę, że będziemy na spokojnie dobrzy z ilością sianka. Jaka jest szansa na to, że od razu village obok istnieje? Ale jaja. Ostatnie dni mojego wyzwania spędziłem na tradowaniu się, manualnym robieniu oraz lataniu elytrą. Ale pewnie jesteście, ile końcowo udało mi się ich zdobyć, prawda? Że końcowo udało zrobić mi się 27 360 ciasteczek. A tak dokładnie jak to wygląda?
Mniej więcej tak. 60 pełnych podwójnych skrzynek. Będę z wami szczery, muszę w tym momencie chyba włączyć nagrywanie, bo coś czuję, że mi Minecraft skraszuje. Nawet nie wiem, że te wszystkie entity... Ojeju. Nawet nie wiem, czy te wszystkie entity się tutaj pokazują, czy coś tutaj nie glitchuje. Ja się tam nie znam. Tak wygląda 27 tysięcy ciasteczek. Wow.